A? <laughs>
Zabawkowy kącik Rufusa Kłopotka. Dziś mamy zamiar zrobić żabę z patyczków do lodów.
Aha!
Będziemy potrzebować trochę filcu, patyczek do lodów, czyścik do fajki, kolorowy papier, sztuczne oczy, ołówek, nożyczki i klej.
Ekscytujące!
Bierzemy kawałek filcu i składamy go dwukrotnie. Następnie wytniemy z niego głowę i ciało żaby.
O!
Najlepiej jest narysować wcześniej kształty na kartce papieru w ten sposób.
Bułka z masłem.
Przyłóżcie szablon do tkaniny i odrysujcie je.
Tak. Jestem ciekaw, co nam z tego wyjdzie. <laughs>
A potem je wytnijcie nożyczkami.
Bądźcie ostrożni! Ciach, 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 ciach. Ciachu, ciachu, ciach. No pośpiesz się trochę. <laughs>
Proszę.
Super!
Z tego zrobimy głowę.
Jasna sprawa.
W ten sam sposób wycinamy dwa kawałki stanowiące ciało. Oto one.
Dobrze.
Weźmy jeden z elementów głowy i nałóżmy trochę kleju.
Klej, klej, klej.
Teraz dociśniemy do niego jedną z części ciała w ten sposób.
Super!
Będzie to wyglądać mniej więcej tak.
To jest niesamowite.
Bierzemy patyczek i nakładamy trochę kleju.
Tak.
Przykładamy go do kawałków tkaniny w ten sposób.
Super!
Patyczek przykleił się do nich.
Bułka z masłem.
Nóżki zrobimy z czyścika do fajki. Nanosimy klej bezpośrednio na ciało w ten sposób.
Klej, klej, klej.
Następnie przykładamy do niego czyścik. Można użyć dowolnego rodzaju kleju.
Nieźle. Dobrze.
Jeśli używacie pistoletu, niech ktoś dorosły wam pomoże. Weźcie drugi kawałek tkaniny będącej ciałem. Nałóżcie klej
Ostrożnie.
i dociśnijcie filc.
Tak.
Tak samo zróbcie z głową. Nałóżcie klej i dociśnijcie drugą część. Proszę.
I co na to powiecie?
Nieźle nam idzie, co?
Następnie wycinamy dwa mniejsze koła z podwójnej tkaniny, otrzymując cztery małe kółeczka.
Ciachu, ciachu, ciach.
Doklejamy je na czubku głowy żaby w ten sposób.
Uwaga na palce! <laughs>
Postarajcie się to zrobić dokładnie.
Nieźle, prawda?
Proszę. Teraz odwracamy żabę i doklejamy kółka z drugiej strony. Klej i mocny docisk.
O rany!
Gotowe.
Uhu!
Na tych małych kółkach przykleimy oczy.
Klej, klej, klej. Fantastycznie!
No, teraz żaba ma oczy.
Jej!
Paszczę wytniemy z kolorowego papieru i przykleimy ją do głowy żaby.
To naprawdę takie proste?
Żaba jest gotowa.
Rany, jest bardzo ładna!
Możecie zrobić mnóstwo innych zwierzaków. Tylko wasza wyobraźnia wyznacza wam granice.
Ja na pewno spróbuję.
Oto kilka propozycji od nas.
Wyglądają świetnie. Jej, to było naprawdę niesamowite. Teraz spróbuję zrobić to samodzielnie. To do zobaczenia! Bawcie się dobrze!